Pamiętaj, kiedy się zatrzymać. Nie bądź zbyt chciwy. Chodzi o to, żeby twoje ego po jakimś małym sukcesie, który osiągnąłeś, po jakimś spełnionym, zamierzonym celu, nie wystrzeliło w kosmos i nie podsunęło ci pomysłu dalszego parcia, dalszego tak jakby unoszenia się na tej fali, ponieważ to, co sprawdziło się do osiągnięcia tego małego sukcesu, przez który tak strasznie rozbudowało się twoje ego, nie zawsze się sprawdzi w tym, co chcesz robić dalej, w tym, co zamierzasz dopiero zrobić. Wręcz przeciwnie, może ci to przeszkodzić i zaszkodzić, bo będziesz myślał, że jesteś niezniszczalny, nie będziesz zdawał sobie sprawy z nowych przeszkód, które stanęły na twojej drodze. Będziesz myślał, że jesteś w stanie osiągnąć wszystko, że jesteś najlepszy, że nic złego się nie może stać, bo przecież stosowałem tą taktykę wcześniej i się udało. Powiem Ci tak, nie, nieraz już tak też miałem, że na przykład udało mi się zrealizować jakiś mały projekt. Myślę sobie, dobra, podejmę się tego większego, albo wezmę więcej obowiązków na siebie, podołam, przecież to nie może być takie trudne. Jak tę taktykę zastosowałem, to po prostu powielę to wiele razy i się uda na pewno. I zgadnij, co się stało. Nie udało się. Było jeszcze gorzej. Upadek bolał dwa razy bardziej, ponieważ miałem to wygórowane ego. Nie byłem w stanie dopuścić do siebie myśli, że mi się nie udało. Starałem się przerzucić winę na innych, na okoliczności, na system, na dosłownie na wszystko, tylko nie na siebie. I to skutkowało tym, że nie wyciągałem z tego żadnej lekcji, żadnej nauki. Nie uczyłem się na swoich błędach, bo błędy zrzuciłem na innych. Później dopiero to zrozumiałem i było mi wstyd za moje zachowanie. Było to bardzo dziecięce i infantylne zachowanie. I zacząłem się zastanawiać, skąd to się wzięło. To się stąd wzięło, że nie zatrzymałem się właśnie w odpowiednim momencie. Jeśli zrealizowałem ten projekt, to zamiast przejść dalej bez sensu, mogłem po prostu się zatrzymać po zakończeniu tego projektu sukcesem i pomyśleć, dobrze, udało się, dlaczego się udało? I doszedłem do takich wniosków, że udało się, ponieważ miałem pewną dozę szczęścia. Przy sukcesie zawsze jest pewna doza szczęścia. Znalazłeś się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i ci się udało. Druga rzecz to ludzie, którzy ci pomogli. Może ktoś dał ci jakąś radę, ktoś ci podpowiedział, podał nazwę jakiegoś narzędzia, którego użyłeś. Więc teraz sobie zdajesz sprawę z tego, że ten twój sukces, który mówisz, że jest twój, to nie zawsze był twój sukces. To jest mieszanina szczęścia, pomocy innych ludzi i twojej ciężkiej pracy. Nie odejmuję twojej ciężkiej pracy, tylko mówię, żebyś zwrócił uwagę na okoliczności, które do tego doprowadziły. Przy innych okolicznościach, przy innym przebiegu wydarzeń nie udałoby ci się to. Dlatego trzeba ten sukces też przyjmować z taką stoicką postawą. Nie, nie, nie cieszyć się tym zbytnio. Oczywiście celebrować warto, bo to sukces, ale też nie do przesady. Wszystko z umiarem. Dobrym przykładem jest tutaj ta postać, którą wspominałem w poprzednim, w paru poprzednich wideo. Nie pamiętam już, w którym, nazywał się Jonas Salk pracował nad szczepionką i kiedy dokonał przełomowego odkrycia, nie skonsultował tego ze swoimi kolegami, którzy mu pomagali, z zespołem, który pracował też na ten sukces, tylko po prostu wyszedł i wszystkie laury zgarnął dla siebie. No i jak ci ludzie mieli się poczuć? No wykorzystani po prostu, nic z tego nie dostali. Czy pewnie jakieś tam pieniężne wynagrodzenie za pracę dostali, no ale mogli dostać znacznie więcej. No jak, jak byś się czuł, gdybyś pracował z kimś w zespole, mielibyście na przykład pięcioosobowy zespół, pracujecie razem, a nagle jeden gość z tego zespołu idzie na przykład do prezesa zarządu firmy i mówi, no mam taki super pomysł, jest to całkowicie mój pomysł, jak zwiększyć zyski firmy. No i na przykład pracujesz ze, ze znajomymi i tak samo. Coś wymyśliliście wspólnego, tam zbieracie kapitał, żeby to zacząć, no a jedna osoba, nie wiem, pożyczyła od jakiegoś bogatego znajomego pieniądze i wykorzystała wasz pomysł. No jak byście się czuli? No oczywiście, że wykorzystani, źli i sfrustrowani. Rozumiem to. I musisz też zauważyć ważną różnicę między szczęśliwym trafem a pechem. Jeśli ciągle przytrafia ci się szczęście, też tak nieraz miałem, jeśli ciągle wydarzały się w moim życiu jakieś szczęśliwe przypadki, że to mi się udało, tamto mi się udało, to wiedziałem, że prędzej czy później ta dobra passa przeminie. Jak ta dobra passa przeminęła, to byłem gotowy na to, że ona przeminie. Więc nie dotknęło mnie to jakoś bardzo. Ale o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że pech cię więcej nauczy niż szczęśliwy traf, ponieważ jeśli przytrafił ci się pech, to jesteś przygotowany zawsze na najgorsze. Później jak podejmujesz jakieś działania, to mówisz, aha, wtedy mi nie wyszło, więc muszę przemyśleć to, to i to, muszę zrobić to lepiej, tamto lepiej. I bardziej się przygotowujesz. Przy czym nawet jeśli się bardzo przygotowujesz, to jesteś gotowy na to, że może nie pójść to po twojej myśli. I też potrafisz to przyjąć. Ale jeśli masz szczęśliwy traf, tu ci się coś szczęśliwego przytrafiło, wchodzisz w jakąś, wchodzisz w jak, wchodzisz w jakiś większy projekt, stawiasz wszystko, myślisz, a na pewno się uda. No i się nie udaje. No i te wszystkie szczęścia, które miałeś, nagle się ucinają. No i do ciebie to tak, do ciebie to tak z punktu psychicznego nie dociera i jesteś załamany tym przebiegiem wydarzeń. No, że się nie udało. Jak mogło się nie udać? Przecież zawsze się udawało. I nie jesteś w stanie tego przetrawić. Dlatego pamiętaj, że koniec stanowi o wszystkim. Jeśli zakończysz sukcesem, ludzie będą pamiętali, że zakończyłeś. Jeśli zakończysz sukcesem, to pamiętaj, że ludzie to zapamiętają. Ale jeśli przesz dalej tak na siłę, zaczniesz wyglądać jak atencjusz, który potrzebuje coraz więcej atencji. Jeśli zakończysz na przykład swoją karierę jakimś sukcesem, później na przykład chcesz znowu to kontynuować, budujesz plan, dokładnie to wszystko analizujesz, żeby dalej osiągnąć sukces, a nie idziesz na taki szczęśliwy traf, na łut szczęścia. Więc pamiętaj, zakończ swój projekt sukcesem, nie daj się ponieść swojemu ego, a wszystko będzie dobrze. Do następnego, cześć.